Cześć, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować mój serwer Minecraft na wersji 1.6.2. Oczywiście będzie update'owany do najnowszej w tym momencie, czyli 1.6.4. No i dobra, to może rozpocznijmy. Pokażę wam co i jak. IP będzie w opisie. Na początku co robimy, to oczywiście tworzymy konto. Ja zrobię szybkie cięcie. Dobra. Gdy się zalogujemy, mamy tutaj takie informacje, że życzymy miłej gry i witamy na serwerze. Tak, z lewej strony mamy wymieniarka lub AFK. Zaprezentuję wam to. O, deszcz. Tu mamy stanowiska AFK. I tak, wchodzi taka osoba sobie. I jak widać, podskakuje. W ten sposób. Dobra. To są stanowiska AFK. Jest także wymieniarka dla osób, które klasycznie chcą się wymieniać przedmiotami. Zamykają się drzwi, zapala się światełko. Tak to działa. Przejdźmy dalej. Oczywiście na spawnie są ender chesty, crafting table i kowadła. Następnie mamy sklep. Sklep jest na razie taki, żeby tylko był. Cen jeszcze do końca nie ma podanych, ale są podstawowe itemy takie, które można w sklepie zakupić. I mamy teleporty. Tutaj są teleporty dla małego grona osób. Taki dodatkowy. I może zacznijmy. Mamy tak. Mamy niczym nether. Mamy loch. Mamy parkour. Survival. Spleef i event. Oczywiście dalej będą kolejne teleporty. Może zacznijmy sobie od lochu. Wchodzimy do lochu. Dostajemy informację, że witaj w lochu. I można sobie wpisać wcześniej kit tools dla wszystkich graczy. Dostajemy zbroję, narzędzia i stejki. Mam tutaj tryb nieśmiertelności. W sensie, że potwory nas nie biją, ale my je możemy normalnie. Dostajemy właśnie przedmioty i takie tam inne. Jest mnóstwo potworów takich, co chodzą normalnie, czyli creepery, zombie, szkielety, pająki i tak dalej. Wracamy na spawn.
Na spawnie mamy jeszcze właśnie niczym nether. W niczym netherze jest tak samo jak w lochu, tylko potwory oczywiście z netheru. Też je możemy zabijać, tylko uprzedzam. Graczy, nie wchodźcie do lawy. Następnie idziemy z powrotem na spawn. Tu mam oczywiście bonusa do szybkości, żeby szybko można było biegać. I przejdziemy teraz na parkour. Na mapce parkour oczywiście mamy parkura, którego oczywiście można przejść, żeby nie było żaden problem. Jest w miarę prosty jak dla mnie. Widzicie zresztą, że się wszystko da. O, teraz zepsułem. No ale da się go przejść. Tam jest meta. Wystarczy zrobić screenshota i można dostać jakąś nagrodę. Dobra, wracam na spawn. I idziemy dalej. Byliśmy na parkour i teraz czas na survival. Na survival oczywiście są gildie, można się bić i tak dalej. Spawn mamy w takiej górce i za pomarańczową linią, tu, tu i tak dalej. Można oczywiście się bić, bo jest PvP za nią i tereny są do waszej dyspozycji. Następnie wracamy na spawn i idziemy na teleport. Ostatnią? Nie, nie ostatnią. Przedostatnią jest event. Właśnie event jest dostępny. Jeżeli jakiś gracz przejdzie eventa, kiedy on będzie, jest do wygrania VIP. Akurat tutaj. Wystarczy przejść tego parkura. Mówię od razu, że się go da przejść, żeby nie było. <laughs> Są czasami też takie do kopania eventy, żeby ze skrzynek coś wyciągać i tak dalej. Dobra, wracamy na spawn. I chyba ostatnią rzeczą, która nam została, jest Arena Spleef. Arena Spleef będzie czasami otwarta. Na razie widzicie zamknięte, bo potrzebny będzie śnieg. No ale jak będzie, to oczywiście pewnie można grać. I ostatnią rzeczą dla VIP-ów jest tak zwana mapka Stolica, w której VIPy mogą sobie budować, no tak jakby na free buildzie, ciekawe budowle. Jest ciemno, no więc tak. Każdy sobie buduje, gdzie chce tak naprawdę. Tylko potrzebny jest właśnie VIP. I tutaj sobie zaczynam od bramy czy coś. Mamy bibliotekę. W bibliotece można sobie enchantować przedmioty. Spawn. Wolne działki tu są. Karczma niedokończona. Piekarnia. Kościół. Działki. Karczma większa. Co my tam jeszcze mamy? Przejdziemy się jeszcze dalej. Tutaj mamy oczywiście Jobs będzie niedługo wgrany. Gracze będą mogli mieć pracę. To jest kuźnia. Ja akurat... O, co to jest? Spiderhead. O. Ja akurat na serwerze jestem kowalem, więc proszę się zgłaszać do mnie po przedmioty, jeżeli będzie się miało wystarczającą ilość pieniędzy. Tu mamy cieśle budującego statki. Dalej. O. Dalej już jest mój dom. Dom drugiego admina, trzeciego admina. I tak dalej, i tak dalej. Więc serwer jest naprawdę przyjazny. Na razie graczy nie ma. Jest dosyć wcześnie. Specjalnie nagrywam, żeby nikt mi nie przeszkadzał. Mamy naprawdę piękne drzewko. Więc serwer jest naprawdę przyjemny do grania. Miła administracja. Kilka zasad. Tu będą rangi. A rangi to, jak dobrze pamiętam, patrycjusz, tak, tutaj zobaczymy. Patrycjusz, szlachcic i magnat. Każda lepsza po kolei. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i wchodźcie na serwer. To na razie w grze. Cześć!